Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Przed nami walka w pierwszej lidze, w ten weekend mecz z Kotwicą Kołobrzeg, ale to nie jest jedyne, jedyne starcie, które nas czeka i czeka Wartę Poznań w ten weekend, prawda? Prawda. Jest ze mną Kacper Pyto, czyli trener naszej drużyny Amp Futbolowej, a będziemy rozmawiać o drugim turnieju P Z U Amp Futbol Ekstraklasy, który zostanie rozegrany w Rzeszowie w ten weekend, sobotę i niedzielę, czyli dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego kwietnia. Kacper, proszę, powiedz nam coś więcej o tym turnieju. Kto będzie grał i o co to, i jaka jest stawka?
W ten weekend zagramy odpowiednio z drużynami, które, z którymi nie mierzyliśmy się u nas w Poznaniu, czyli będą to Zawisza Bydgoszcz, Wisła Kraków oraz Rekord Bielsko-Biała. Będą to dla nas trzy ciężkie mecze z tego względu, że jedziemy w lekko okrojonym składzie, bo niestety kontuzje zawodników wykluczyły niektórych planowanych zawodników na ten turniej. Więc jedziemy lekko okrojonym składem, aczkolwiek wciąż mamy do dyspozycji dwunastu zawodników, więc myślę, że każdy będzie miał okazję do tego, żeby się nagrać i powalczyć o, o jak najwięcej punktów.
No właśnie, powiedz, powiedz na co możemy, na co możemy liczyć, na co ty liczysz w tym turnieju. Wiemy, że ten skład chyba nam się mocno przebudował w tym, w tym sezonie. Jesteśmy po pierwszym turnieju w Poznaniu. Jakie wnioski, jakie nadzieje?
Mhm. Mamy dużo debiutantów, więc ten skład faktycznie bardzo się pozmieniał, dużo osób odeszło, dużo osób przyszło. Ogrywamy też zawodników, którzy byli u nas w składzie od jakiegoś czasu, ale przez kontuzje czy różne powikłania życiowe nie mieli okazji zadebiutować, więc, więc tak naprawdę te osoby teraz mają swoje pięć minut, które chcemy wykorzystać jak najlepiej, żeby złapali tego bakcyla i, i chcieli się rozwijać cały czas i osiągnąć tą optymalną formę, czyli bycia kluczowymi zawodnikami.
Mhm.
Na pewno będzie to trudne zadanie przed nimi, bo są to zawodnicy, którzy nie są przygotowani aż tak fizycznie do tego, żeby grać zarówno z Wisłą, jak i z Rekordem w ciągu jednego weekendu, bo to naprawdę będzie bardzo duży wysiłek. Aczkolwiek myślę, że z pomocą fizjoterapeutów zdążą się na tyle zregenerować, żeby w niedzielę jeszcze, jeszcze wyjść i powalczyć.
Mhm. A powiedz, czy ty jako jesteś nowym trenerem drużyny Amp Futbolowej Warty Poznań, czy stawiasz przed drużyną jakieś konkretne cele na ten sezon? Czy, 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 czy nie masz takich, takich benchmarków?
Mhm. Cela jako takiego głównego nie mamy z tego względu, bo nie chcemy stworzyć sztucznej presji, bo, bo wiemy, że taka sztuczna presja potrafi mieć odwrotne skutki u nas w drużynie. Głównym celem dla mnie jest tak, żeby się ta drużyna jak najbardziej rozwinęła.
Czyli też wygrywała, aczkolwiek no, to nie jest jakby bezpośredni cel, bo ten cel ma, wygrywanie ma być dodatkowym celem, jakby rezultatem innego celu, który spełniamy, więc, więc to jest dla nas jakby głównym, głównym czynnikiem, aczkolwiek um, dla mnie liczy się to, żeby zawodnicy chcieli grać przede wszystkim, nie grali, nie grali z przymusu, nie, nie byli smutni z tego, że muszą jechać, zagrać i wrócić, tylko po prostu cieszyli się grą i, i też wyciągali lekcje z porażek, żeby nie traktowali tego jak porażki, a jako lekcje na przyszłość, bo to jest tak naprawdę główny cel Amfutbolu, żeby on gdzieś tam uczył i dawał nowe możliwości i pozwalał się zawodnikom spełniać w różnych aspektach, nie tylko sportowych, ale też społecznych, więc, więc w tym kierunku chcemy iść.
Mhm. Okej. To spytam Cię jeszcze o Twoje osobiste cele, albo przynajmniej osobiste takie odczucia, no bo jesteś, to będzie Twój drugi turniej w roli trenera, ale z drużyną jesteś już, już bardzo, bardzo długo. Wcześniej byłeś jej kierownikiem, byłeś, jesteś związany z Amfutbolem. Jak czujesz się w tej nowej roli po tym pierwszym turnieju?
Ym, Jako że już tam parę turniejów udało mi się poprowadzić w zastępstwie z jakiegoś trenera, który był wcześniej, więc tak nieoficjalnie gdzieś tam udało mi się poprowadzić już kiedyś zespół. Ym, Stąd też było tak naprawdę takim kopniakiem do tego, żeby, żeby w tym sezonie wziąć odpowiedzialność za ten zespół. Em, Gdzieś tam u poprzednich trenerów miałem styczność właśnie z tymi rozpoczynającymi, początkującymi, z tego względu, że mm, trudno było trenerom ich zaadaptować do treningu z, z tymi zawodnikami już e, na poziomie reprezentacyjnym, bo wtedy mieliśmy oczywiście reprezentantów. E, Więc ja z tymi ludźmi miałem styczność, żeby rozpoczynać ich przygodę z futbolem, stąd też ta przebudowa pozwoliła na to, że akurat idealnie się złożyło, że będę rozumiał potrzeby tych zawodników i po prostu będę wiedział, jak, w jaki sposób podejść do tego, żeby zarazić ich tym futbolem, a nie zniechęcić, więc, więc gdzieś tam to jest tak naprawdę takim moim mottem, żeby, żeby tych nowych zawodników wspierać w dążeniu do celu.
No dobrze, to w takim razie skoro o zarażaniu mowa, to powiedzmy jeszcze na koniec o tym, jak zacząć. Jeżeli, jak, jak, jak w ogóle zacząć przygodę swoją z Amfutbolem, co trzeba zrobić? Czy po prostu trzeba przyjść na trening, czy zgłosić się do Warty? Jak to się robi?
E, Wystarczy do nas napisać. E, Tak naprawdę tylko tyle. My już wszystkie szczegóły wtedy dogrywamy. Zapraszam na trening. Wszystko tak naprawdę ponosi klub, wszelkie koszta, czyli dojazd, hotel, takie rzeczy, więc tak naprawdę zawodnik, który chce zacząć, e, po-, potrzebuje tylko wygospodarować czas i tak naprawdę tylko tyle. Trenujemy w weekendy z tego względu, że w tygodniu każdy ma pracę i, i wiadomo, jak to wygląda, ale w weekend się zjeżdżają zawodnicy i, i normalnie trenują i myślę, że każdy nowy zawodnik znajdzie też miejsce dla siebie.
Okej. Powiedz też nam, czy jeszcze wracając do turnieju, czy Jak możemy go obserwować, jak możemy go śledzić, czy gdzieś są podawane wyniki, czy w telewizji, czy na social media?
Mm, Transmisje wszystkie, wszystkich meczy są na T V P Sport, na stronie i w aplikacji oraz wybrane mecze są też transmitowane w telewizji w T V P trzy Poznań czy, czy w innych lokalnych T V P trzy.
Mhm.
Nie powiem z głowy niestety, jak na tym turnieju jest, bo, bo nie pamiętam szczerze, ale wydaje mi się, że któryś mecz na pewno będzie w T V P trzy Poznań transmitowany.
Okej. Dzięki. O tym na pewno zresztą będziemy informować. Też liczymy, zachęcamy do, do obserwowania naszych social mediów, gdzie będziemy pokazywać, jak naszym poszło. Kacper, bardzo dziękuję i życzymy powodzenia. Trzymamy kciuki za zielonych i w Grodzisku, i w Rzeszowie w ten weekend. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.